Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także co? Zobaczymy, co dzisiaj mamy i uwaga, uwaga, lecimy, lecimy, a dzisiaj mamy kryształ. Także kryształ za osiemset fałdolców, Bronto za tysiąc dwieście, pterodaktyl za tysiąc dwieście, gryzik za tysiąc dwieście, bombowe barwy za tysiąc dwieście, barwny strzelec za tysiąc pięćset, tęczorożec za tysiąc pięćset, barwny balon za tysiąc dwieście. E, dalej mamy chwytacz chmur za tysiąc dwieście, pogromczyni przestworzy za tysiąc dwieście, starowiec za tysiąc dwieście, e, Dominion za tysiąc pięćset, płomienna bestia za tysiąc pięćset, płomienne ostrze za osiemset, malice za dwa tysiące, diabelska gitara za tysiąc dwieście, pieczęć ognia za pięćset. Um, dalej mamy pan Minotaur za tysiąc pięćset, e, dynamiczna mieszanka za pięćset, bagienna wojowniczka za osiemset, przysiady w stylu Shaolin za dwieście, terapia tańcem za osiemset, Zośka za dwieście, e, no i nadal szafka A J T O, LeBron James, o zniknął, e, Batman, e, no i tutaj pakieciki te, które były. Także co, jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, że zostawić subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, używać kodu G G L w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.